Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gumeczek LOOM BANDS. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką gumeczkę. Bransoletkę, przepraszam. Potrzebna nam będzie bransoletka. Tak rozłączona, żeby taka była. Teraz będzie nam potrzebne takie coś i krosno. Oraz ja sobie biorę niebieski, wy sobie możecie wziąć dowolne kolory. Ja sobie biorę taki, bo taki chcę zrobić. Więc zaczynamy. Mamy odpięte. Nakładamy przez dwa oczka na szydełko. Bierzemy gumeczkę, naciągamy i przekładamy. I hop. Teraz, jak już mamy to, ściągamy jedno, trzymamy i nakładamy, nakładamy tak. Teraz trzeba zrobić tak. Bierzemy końcówkę, trzymamy naszej gumeczki, bransoletki. Wsuwamy, na przykład granatowy, możecie dodać inne odcienie. I nakładamy o tak. Potem przekładamy to tak. I znowu nakładamy, robimy tak, znowu przekładamy, przekładamy dolne. I znowu tak, tak. I możemy szydełkiem zrobić, przekładamy dolne. O. I teraz znowu bierzemy, nakładamy, zsuwamy na dół, bierzemy tak i przekładamy. A.
I znowu bierzemy, nakładamy i przesuwamy o tak. Znowu dolne z dolnego przekładamy. I ciągamy o tak. I tak robimy cały czas, aż do końca, aż nam powstanie taka bransoletka. Dobrze. Teraz znowu nakładamy, zsuwamy, nakładamy na to i dolne przekładamy. Teraz pokażę od waszej strony, czyli łapiemy, nakładamy, zsuwamy, bierzemy tu i robimy tak dolne. I tak robimy cały czas. Później będziemy tu poprawiać, to będzie przód. Dobra, to już założę. <clears throat> I znowu nakładamy, przesuwamy, tutaj naciągamy, przekładamy, przekładamy z dołu. I znowu nakładamy, naciągamy i przekładamy. A i znowu tak, nakładamy, przeciągamy od dołu. O, tak. I nam będzie taki wzór powstawał. Takie coś. I znowu bierzemy, nakładamy, przeciągamy na dół. O, tu usunę sobie tak i dolne przekładamy.
I znowu, o, tak, nakładamy, przeciągamy i znowu, o, o, tak, nakładamy i tak, przeciągamy, czyli nakładamy, zsuwamy na dół, przeciągamy i dolne gumeczki przekładamy. I znowu nakładamy, przeciągamy i dolne gumeczki znowu. Znowu nakładamy i przeciągamy dolne gumeczki. Jeżeli nie nadążycie, nie nadążycie, możecie cofnąć tam, gdzie zakończyliście i znowu poprosić o pomoc. No. I znowu mamy gumeczkę, nakładamy, wsuwamy, przeciągamy na to i od dołu robimy tak. I znowu nakładamy, przesuwamy i od dołu. I znowu nakładamy, przesuwamy, przeciągamy i od dołu. Nakładamy, ściągamy, przesuwamy i od dołu. Nakładamy, o, i od dołu. I tak, o, tak. I znowu, hop, hop, hop. I znowu, hop, i hop. Takie coś wychodzi. To jest taka fajna kręconka.
Znowu nakład, przepraszam, nakładamy tu i tu i od dołu przeciągamy. I znowu nakładamy przez dół, tu i przeciągamy. I znowu nakładamy przez dół i przeciągamy. I znowu nakładamy przez dół i przeciągamy. O, i naciągamy. Już tam zostało tyle. To się mniej. O, tak. Musiałam poruszyć, bo inaczej by wygasło i wiecie, jakby to tam się skończyło. Okej. I nakładam znowu przez dół. O, tu jest jakaś zawinięta, więc to będzie łatwiej. I nakładamy. Ojej, uciekła. Od dołu. I znowu. Tak. I tak. I, i znowu. Tak. Hop. I hop. Naciągamy. Mamy takie coś. I został nam taki mały kawałeczek. Mam nadzieję, że zdążymy. Nakładamy. Ciągamy. Hop. I hop. I znowu. I hop. I znowu. Tak, tak i tak. Teraz już leci szybciej, bo widzicie. Malutko nie trzeba tak trząsnąć, żeby zleciało. O, zobaczcie, coś tu mi się stało. Tak nie macie robić oczywiście. Tu mi się zniszczyło. Dobra, ale to ma być nawet takie coś. Tu mi się zniszczyło, dlatego do końca nie mogę, ale takie coś będzie. No. Oczywiście wy sami zróbcie sobie do końca, bo mi się zniszczyło, mi się nie uda, ale pod koniec, tak jak w tej o, nakładamy to na haczyk, co było to. To do następnego odcinku. Piszcie, co mam wam pokazać i dawajcie lajki. Mam nadzieję, że wam się podoba. Pa!